No, dziś ostatni dzień. Chciałem pokazać, jak wstaję, ale nie, nie udało mi się wstać. Wilor, nagrasz mnie?
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it?
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
O, pokaż, Abi, ile wygrałaś.
Tyle. Tylko w jednej tutaj gry.
A ty ile? A ty ile?
E.
Nie. Czy żaby? I co jeszcze?
Tyle.
No, ostatni dzień.
Ale Max może ten.
Maksiu, i co? Podobało ci się tutaj? Co?
Lego nie?
Fajnie, co?
Nie.
Nie podobało ci się tu? Ojejku. A Mabi, a ciebie się podobało?
Tak.
A mama, a ciebie? No, musimy jutro wracać. Niestety. Będę płakać.
Jest dziwne.
Nie będziesz płakała?
Mama, a nie.
Czemu ci się nie podobało? Powiedz czemu.
Bo nie wygrał nic. No.
I to ci zrujnowało wakacje? Ojejku. Taka głupotka za... A ile pieniążków wyrzuciłeś dzisiaj, powiedz? Wszystkie, jakie miałeś. No, wszystko, cała kasa wydana, możemy wracać. No siema. To ostatni widok na morze. Właśnie stąd spadamy. Jedziemy do domu. Mieliśmy zostać gdzieś, ale pogoda na... E, tutaj ma być jeszcze w miarę osiemnaście stopni, ale poniżej mamy tylko trzynaście. Więc e, Monika się boi, że będzie za zimno, więc spadamy do domu. No, fajne wakacje, szybko szyb, e, przyleciały.
No niestety trzeba wracać do pracy znowu. No, dzisiaj idziemy jeszcze ee, na Loch Ness pochodzić. Tam ponagrywamy trochę. No a później chyba prosto do domu. Chyba się coś zmieni, no. Ale raczej prosto do domu. Dobra, to do zobaczenia w Loch Ness. A, jeszcze musimy stanąć gdzieś do... Yy, w sklepie mięsnym jakimś. Chcemy kupić haggisy tam do znajomych z pracy i, i dla siebie spróbować. No bo tu nie miałem okazji jechać do restauracji gdzieś. No, dobra, lecę do auta i spadamy. Jedziemy jeszcze do Biloru się pożegnać. No to na rapa. No nareszcie upragniony Loch Ness. Mamy nadzieję, że uda się dronem polatać. I że nie zacznie padać. O, jaka ubikacja, Maksiu. Wow. No, może. Otwórz. To jest prawdziwa łóżko wodna, Maksiu, widzisz? dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku sobie ten Dan Tyler kupił. No. I pięć minut nie minęło i zaczęło padać. Super. To jest szko- prawdziwa szkocka pogoda. Raz tak, raz tak, raz tak.
Over half a century ago, the hotel manageress left this room and took the road for Inverness. Things would never be a seventy million year old plesiosaur, a favorite Loch Ness monster. But are we really in a Jurassic Park? What? Along the glen ebbed and flowed the turbulent history of the Highlands. The land we mastered, water keeps its mystery. The boundary between solid and ethereal. Plesiosaur, Adams later that summer, Lachlan Stewart, Peter McNab, Cockrell. As it passes the center of the beam. Most of the echo comes from its buoyancy.
Mm.
Bo to nie wiedziałam, że to było rozdzielone kiedyś.
No to taka kreska, nie?
A.
Yeah.
Niedawno padało, a teraz znowu upał. To jest to. <laughs> Szkoda tylko, że z domu trzeba jechać. Lecę po auto, bo teraz się gorąco zrobiło, Gibi został w aucie. Ech, i lecimy coś zjeść. Nie wiem, jak daleko jest jezioro stąd. Znaczy wiem, że niedaleko, ale chcemy tam autem podjechać w ten sposób. O. Dobra. Mam psa. Jedziemy teraz coś zjeść. Tak wygląda.
Tem até um maluquinho cantando aquela, com aquela gaita, sabe?
Idźcie, no.
Yeah. Here. Go put some pennies in it.
No. To są kwiatuszka, nie? Takie o, jakie fajne, jest super to zrobione.
Mama, chodź tu. That's a great. I see something on
Abi, Maksiu!
Yeah. Here. Go put some pennies in it.
Po jedzeniu możemy jechać nad jezioro teraz. Co? Są my tu. Tu jest ten stwór.
To jest może jakiś ten... <clears throat> Um, Footsteps of
O, wszędzie Monika tak jest tutaj.
Great View of Loch. No, to na następny raz, nie?
Jeszcze dwa słowa. Dla mnie to jest najpiękniejsze miejsce na, na ziemi. Niedawno było słonko, teraz zaczyna padać. Nie, Max? Powiedz, fajnie w Szkocji, nie?
Mhm.
Co? Tylko za krótko, nie?
Mhm.
Jak, co jadłeś? Powiedz, co jadłeś.
Mhm.
Mhm.
Pada?
No.
Wzięliśmy potwora.
Czekaj, Maksiu, nie
Tam jak wygląda Loch Ness. Ale strasznie wiało. Normalnie mi drona ściągało.
Mama, czekajcie.
Maksiu?
Nie dało się latać dronem, ściągało mnie cały czas do w tamtym kierunku północnym, więc nie chciałem drona stracić.
Nie, Maksiu, bo ci da.
Trochę tam, trochę nagrałem. Maksiu, nie chodź blisko. To trochę nagrałem, więc coś tam dodam. Dobra, idziemy dalej. Jak coś zobaczymy fajnego, to staniemy. No, jesteśmy w Fort Williams. Loch Ness było.
Już byliśmy tu.
No, by, byliśmy już w Fort Williams, jesteśmy w Fort Williams. Loch Ness e, nie dało się nagrywać dronem ani kamerą, bo strasznie wiało. No, ogólnie ten Loch Ness wygląda tak. Wolę, wolę, wolę Loch Lomond dużo bardziej niż Loch Ness. No, ładniej wygląda i, i bardziej przyjazny jest dla ludzi. E, teraz byliśmy w ubikacji. No, idziemy dalej, iść do domu niestety. Mam nadzieję, że jeszcze staniemy gdzieś w górach ponagrywać.
Najlepsze miejsce na ziemi. Tu ją mogą pochować. Dobra, spadamy teraz do domu. Jeszcze kilka zdjęć i do domu. No, to nara. Halo, jeszcze jeden przystanek. Ah. O, tam mamy wodospad. Tam Monika idzie. Pierwszy raz w góry wchodzi. Nie do wiary. Trzeba jakaś nagroda przygotować. Może jakiś kwiatek będzie tu rosnął. Reszta ludzi odpadła, tylko ja i Max zostaliśmy, nie Maksiu? Chodź, idziemy dalej. Zobaczyć tutaj. Za róg, tu już chyba chmury idą. Ah. Uważaj, to jest błotko.
Okej.
Halo! Nasz mały szczyt zdobyty, nie Max?
No.
O, jak fajnie, super! Jakie widoki! Chodź sobie zrobiłem zdjęcie. Wow!
A, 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 a.
Stoję tu, o. O, jak jesteśmy, ale tu jest super! Uuu.
Uuu.
Tam jest wodospad, Maksiu.
Gdzie?
Tam taki mały. Ale dalej nie idziemy, wracamy, bo idzie chmura duża, chodź. Stop, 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 tu idzie pierwszy. To jest bagno, zobacz. Jak przyszliśmy tutaj?
Co to bag?
Tutaj, tędy. No, takie to uroki Highlands, ej. No, chyba to już dzisiaj ostatni przystanek. Spadamy teraz prosto do domu. Zostało nam chyba sześć godzin jazdy. No, więc do zobaczenia w domu, dogram jeszcze coś w domu. Chyba że jeszcze gdzieś staniemy. Jeszcze raz na góry.
Cudowne miejsce, naprawdę cudowne. Dobra, spadam do auta. Jedziemy dalej. Nara.
Ej, tata!
Co?
Patrz! Tata!
Chodzimy tam zobaczyć. Chodź się, chodź. Kolejny przystanek. Musimy skorzystać z ubikacji. Jesteśmy na Loch Lomond. Chodź.
Idź po
Jak pięknie wyglądają góry, nie? Nie idź tam dalej. Tu może nie wolno wchodzić robić. Ale spokojnie woda, co?
Żeby było fajne.
Dużo lepiej wygląda to jezioro niż e, Loch Ness, nie?
No.
Taka woda spokojna.
Tutaj by było fajne na paddle board, nie? Tylko widziałem mocno komu.
No. No, witam. No, podsumowanie Szkocji. Jest już kilka tygodni od przybycia do domu. No, jestem już dwa tygodnie po operacji. Nie wiem, nie mówiłem chyba na filmach, ale na siódmego września miałem umówioną operację. Do tego jeszcze przyszły nowe meble do domu, więc wszystko trzeba było poskładać. Więc musieliśmy wracać prosto do domu, nie mogliśmy zostać gdzieś indziej. No, teraz jest, tak jak mówię, dwa tygodnie po operacji. Jakoś do siebie dochodzę. Dalej nie mogę się tam schylać, schylać lub jakichś tam y, gwałtownych ruchów robić, ale spacerować mogę, a nawet wręcz jest to wskazane. Dzisiaj jestem w Studley Royal i zaraz pójdziemy do Fountains Abbey pochodzić. No, chciałem podziękować też ludziom za dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, które wleciały na kanał. Widzę, że teraz jakoś trochę ożyło. No, jest więcej filmów, co tydzień coś wpada. No, mam nadzieję, że będę podtrzymywał to, że co tydzień będzie nowy film. No, zobaczymy jak ze zdrowiem, jak z pogodą i innymi e, sytuacjami, które mogą się w życiu zdarzyć. No, dzisiaj spacer, mały trening, a mam nadzieję, że już za niedługo gdzieś pojedziemy. Jeszcze raz dziękuję za subskrypcję, pozdrawiam wszystkich, zapraszam do jeszcze, do jeszcze więcej ludzi subskrybowania, do dzielenia się z innymi, do komentowania i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w następnych filmach.